Z Ewangelii Świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała: nie, natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby go chciał nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy. A natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali: kimże będzie to dziecię? Bo istotnie ręka Pańska była z nim.
Urodzenie Jana stało się nie tylko radością dla Zachariasza i Elżbiety, ale również ich krewnych i sąsiadów. Jest to piękne, kiedy ludzie są w stanie radować się z cudzego dobra, a tego szczególnie brakuje ludziom w naszych czasach. Rodzi się poprzednik Jezusa, który ma szczególną misję, a mianowicie przygotowanie w naszych sercach miejsca dla nadchodzącego Mesjasza, Jezusa Chrystusa, wzywając ludzi do nawrócenia i pokazując miłość i łaskawość Boga do ludzi. Dlatego otrzymuje imię Jan, co oznacza Bóg jest łaskawy. Tę łaskawość Boga możemy zobaczyć w życiu Zachariasza i Elżbiety. Pomimo starości daje im syna. Możemy ją zobaczyć także w naszym życiu, w walce, którą Bóg nieustannie toczy o każdego z nas. Wysyłając do nas swojego Syna Jezusa Chrystusa, dając nam Kościół, a przez Kościół sakramenty, jednocześnie angażując w naszym życiu rzesze ludzi, dotkniętych miłością i łaskawością Bożą.
którzy rezygnując ze swojego życia i wygody, głoszą nam Ewangelię, abyśmy odzyskali radość, którą często diabeł niszczy. Nieraz zadałem sobie pytanie, ile osób Pan Bóg musiał uratować i ile serc ludzkich musiał przemienić, aby ukazać mi swoją miłość. Ile osób musiał powołać i sprawić, aby się pojawili w moim życiu, żebym się nawrócił do Boga, odkrywając Jego miłość i cuda w mojej historii, żebym powiedział Bogu tak na powołaniu bycia księdzem. Bóg jest wyjątkowo łaskawy, ponieważ ma osobiste podejście wobec każdego z nas. Przemienia nasze serca w sposób bardzo delikatny, żeby nas nie zranić, ale również daje nam tyle czasu, ile potrzebujemy, żeby się otworzyć na Bożą miłość. Dlatego korzystajmy z tych dni, abyśmy prostowali drogi do naszych serc dla Chrystusa, ponieważ Bóg zbliża się z miłością do nas wszystkich.